W latach 80. i 90. Polska była krajem pogrążonym w chaosie gospodarczym i społecznym, zmęczonym latami komunistycznego reżimu, w którym codzienność wyznaczały braki, ograniczenia i niepewność jutra. Półki w sklepach świeciły pustkami, a towar, jeśli się pojawił, trzeba było zdobywać po wielogodzinnych kolejkach, często z kartkami w ręku, które symbolizowały niedobory wszystkiego. Mięsa, cukru, masła, a nawet papieru toaletowego. Ludzie żyli w ciągłym strachu przed inflacją, która potrafiła w kilka miesięcy zamienić całe oszczędności życia w bezwartościowe banknoty. W powietrzu unosiła się atmosfera zmęczenia, buntu i oczekiwania na zmianę, ale nikt nie wiedział, co przyniesie jutro. Zachód patrzył na Polskę z dystansem, widząc w niej kraj zrujnowany, niedoinwestowany, z przestarzałą gospodarką i skorumpowanym systemem, który dopiero uczył się, czym jest wolność, własność prywatna i rynek. Polska była wtedy symbolem przejścia między starym porządkiem a niepewną przyszłością, zmagająca się z własną historią, ale gotowa zrobić pierwszy krok ku czemuś nowemu.
Początek lat 90. to czas głębokich i bolesnych reform gospodarczych, które przeszły do historii jako Plan Balcerowicza. Radykalna próba wyrwania Polski z chaosu centralnie sterowanej gospodarki i przekształcenia jej w wolnorynkowy system oparty na konkurencji, własności prywatnej i swobodnym obrocie towarów. Z dnia na dzień zniknęły państwowe ceny, zlikwidowano dotacje, otwarto granice na import, a tysiące przedsiębiorstw zostało postawionych przed brutalnym wyborem: dostosować się do nowych realiów albo zniknąć z rynku. Skutkiem była fala upadłości i masowe bezrobocie, które dotknęło całe regiony, zwłaszcza tam, gdzie dominował przemysł ciężki lub rolnictwo. W tym samym czasie rozpoczęła się wielka fala prywatyzacji. Państwowe zakłady, fabryki i spółki przechodziły w ręce inwestorów, czasem za bezcen, co wywoływało społeczne napięcia i poczucie niesprawiedliwości. Dla wielu Polaków jedynym ratunkiem stała się emigracja zarobkowa. Najpierw do Niemiec i Włoch, później do Wielkiej Brytanii, Irlandii czy Norwegii. Miliony rodzin rozdzielono, a krajobraz kraju zaczął się zmieniać. Pustoszały wsie i miasteczka, pojawiały się pierwsze wielkie dysproporcje społeczne, ale jednocześnie rodziła się nowa klasa przedsiębiorców, handlowców i ludzi, którzy potrafili odnaleźć się w realiach wolnego rynku. To był moment trudny, kontrowersyjny, ale niezbędny. Punkt wyjścia, od którego zaczęła się droga ku gospodarczemu przebudzeniu Polski.
Rok 2004 zapisał się w historii Polski jako moment przełomowy. Data, która symbolicznie zakończyła okres transformacji i otworzyła nowy rozdział pełen nadziei, wyzwań i możliwości. Wstąpienie do Unii Europejskiej było nie tylko decyzją polityczną, ale głęboką zmianą cywilizacyjną, dzięki której Polska na dobre wróciła do rodziny krajów zachodnich, do wspólnoty demokratycznych państw o wspólnych wartościach i celach. Otwarcie granic oznaczało swobodę podróżowania, studiowania, podejmowania pracy i zakładania firm w całej Europie. Dla wielu młodych ludzi stało się to szansą, jakiej ich rodzice nigdy nie mieli. Napływ funduszy unijnych rozpoczął ogromny proces modernizacji kraju. Budowano drogi, mosty, oczyszczalnie, rewitalizowano miasta, wspierano rolników i przedsiębiorców, powstawały tysiące projektów lokalnych, które zmieniały życie codzienne Polaków. Dzięki integracji gospodarczej polski eksport zaczął dynamicznie rosnąć, a kraj stał się atrakcyjnym miejscem dla inwestorów zagranicznych, którzy zobaczyli w Polsce stabilny i ambitny rynek. Wstąpienie do Unii Europejskiej dało też impuls do wzmocnienia instytucji państwowych, praworządności i standardów demokratycznych, co miało ogromne znaczenie dla rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Choć droga do pełnego wykorzystania tego potencjału nie była łatwa, to właśnie 2004 rok był tym symbolicznym momentem, kiedy Polska ostatecznie powiedziała: jesteśmy gotowi być częścią nowoczesnej, europejskiej przyszłości. Napływ funduszy strukturalnych z Unii Europejskiej po 2004 roku był jednym z najpotężniejszych bodźców rozwojowych w historii współczesnej Polski. Setki miliardów złotych, które zaczęły płynąć do kraju w ramach programów unijnych, zasiliły niemal każdy sektor gospodarki i życia społecznego, przyspieszając modernizację na skalę, której wcześniej trudno było sobie wyobrazić. Z dnia na dzień Polska zaczęła się zmieniać. Powstawały nowe autostrady, drogi ekspresowe, mosty i obwodnice, które łączyły regiony i skracały dystanse, zarówno fizyczne, jak i ekonomiczne. Modernizowano sieć kolejową, odnawiano dworce, wprowadzano nowoczesne pociągi, które przywracały zaufanie do transportu publicznego. Szczególną rolę odegrały inwestycje w obszary wiejskie, przez lata zaniedbywane i niedoinwestowane. Dzięki unijnym środkom odnowiono szkoły, świetlice, remizy, drogi lokalne, a rolnicy zyskali dostęp do nowoczesnych maszyn, technologii i rynków zbytu.
Gminy wiejskie mogły po raz pierwszy realnie planować swój rozwój, korzystając z profesjonalnego wsparcia i stabilnego finansowania. Fundusze unijne pozwoliły także rozwijać przedsiębiorczość, wspierać lokalne inicjatywy, szkolić pracowników i dostosowywać polską gospodarkę do europejskich standardów. To dzięki nim powstały nie tylko nowe miejsca pracy, ale także nowa jakość życia, bliższa tej, jaką znaliśmy z krajów zachodnich. Napływ tych środków nie był tylko pomocą, był inwestycją w przyszłość i symbolem zaufania, jakim Europa obdarzyła Polskę, wierząc, że potrafi mądrze gospodarować szansą, jaką otrzymała. W ciągu kilkunastu lat Polska przeszła imponującą transformację gospodarczą, stając się jednym z najdynamiczniej rozwijających się krajów Europy, a jej gospodarka zaczęła opierać się nie tylko na tradycyjnym przemyśle, lecz coraz bardziej na nowoczesnych usługach, logistyce i innowacyjnych technologiach. Rozkwit sektora IT, rozwój elektromobilności, nowoczesna produkcja, a także wyspecjalizowane centra inżynieryjne i badawcze zaczęły przyciągać uwagę globalnych graczy, którzy dostrzegli w Polsce nie tylko tanią siłę roboczą, ale przede wszystkim kompetencje, stabilność i rosnący potencjał rynkowy. To właśnie tutaj swoje zakłady i centra technologiczne zaczęli lokować tacy giganci jak LG, budując fabryki baterii do samochodów elektrycznych, Intel, który wybrał Polskę jako miejsce największej inwestycji półprzewodnikowej w regionie, Mercedes, rozwijający produkcję silników nowej generacji, czy Amazon, który uczynił Polskę jednym z kluczowych węzłów logistycznych w Europie. Logistyczne położenie Polski między wschodem a zachodem, dobrze rozwinięta infrastruktura transportowa i stale rosnąca jakość usług biznesowych sprawiły, że kraj ten zaczął pełnić rolę bramy do całej Europy Środkowo-Wschodniej. Zamiast eksportować tylko surowce i podstawowe towary, Polska zaczęła eksportować wiedzę, technologię i wartość dodaną, a krajowe uczelnie, startupy i parki technologiczne coraz częściej współpracowały z międzynarodowymi koncernami, tworząc sieć nowoczesnej gospodarki opartej na innowacjach, zaufaniu i globalnym partnerstwie. Polska, przez dekady oparta na węglu jako głównym źródle energii, zaczęła przechodzić historyczną transformację energetyczną, odwracając się stopniowo od paliw kopalnych na rzecz czystych, odnawialnych źródeł energii. Ten proces, choć pełen wyzwań, stał się koniecznością, nie tylko ze względu na zmieniający się klimat i europejskie zobowiązania klimatyczne, ale także z powodu rosnącej świadomości społecznej i potrzeby uniezależnienia się od importu surowców. W całym kraju zaczęły pojawiać się farmy wiatrowe, zarówno lądowe, jak i planowane morskie na Bałtyku,
które dziś zasilają setki tysięcy gospodarstw domowych. Równolegle eksplodował rynek fotowoltaiki, panele słoneczne zaczęły masowo pojawiać się na dachach domów, szkół i budynków publicznych, a Polska stała się jednym z liderów wzrostu w tym sektorze w Europie. To, co kiedyś było nowinką, stało się normą. Zielona energia trafiła do codzienności. Trwa również przygotowanie do budowy pierwszych w Polsce elektrowni jądrowych, które mają stanowić stabilne i niskoemisyjne źródło mocy, wspierające bezpieczeństwo energetyczne kraju w długim okresie. Transformacja ta obejmuje nie tylko produkcję energii, ale też inwestycje w nowoczesne sieci przesyłowe, magazyny energii i technologie inteligentnych systemów zarządzania. Polska, przez dekady uzależniona od węgla, podejmuje dzisiaj realne kroki, by stać się częścią zielonej rewolucji energetycznej, łącząc rozwój gospodarczy z troską o klimat, zdrowie i przyszłość kolejnych pokoleń. W ostatnich latach Polska dokonała cichej, ale niezwykle istotnej rewolucji, cyfrowej transformacji państwa, która uczyniła z niej jednego z liderów e-administracji w Europie Środkowo-Wschodniej. Tam, gdzie kiedyś dominowały papierowe wnioski, kolejki w urzędach i długie procedury, dziś coraz częściej wystarczy kilka kliknięć, by załatwić sprawę urzędową bez wychodzenia z domu. Wprowadzenie e-PIT-ów, czyli automatycznego rozliczania podatków online, było jednym z pierwszych przełomów, które pokazały obywatelom, że państwo może działać sprawnie, nowocześnie i bez zbędnej biurokracji. Profil zaufany stał się cyfrowym kluczem do administracji, umożliwia logowanie się do dziesiątek usług publicznych, składanie wniosków, podpisywanie dokumentów, zakładanie firm czy zapisywanie dziecka do szkoły. Równocześnie rozwijano e-dowód osobisty, który nie tylko potwierdza tożsamość, ale także umożliwia korzystanie z elektronicznych usług na różnych poziomach. Dzięki tym rozwiązaniom Polska wyprzedziła wiele znacznie bogatszych krajów regionu i stała się wzorem dla innych państw, które dopiero wdrażają podobne systemy. Co najważniejsze, cyfryzacja objęła nie tylko wielkie miasta, ale również mniejsze gminy i wsie, gdzie mieszkańcy zyskali dostęp do nowoczesnych narzędzi i usług na równi z mieszkańcami stolic województw. To milowy krok w kierunku nowoczesnego państwa, otwartego, dostępnego, przejrzystego i przyjaznego dla obywatela, który dziś może mieć urząd w swoim telefonie. Jedną z najgłębszych i najbardziej niedocenianych zmian, jakie zaszły w Polsce na przestrzeni ostatnich 30 lat, jest przemiana mentalności i narodowej tożsamości.
Tam, gdzie przez dekady dominowało poczucie niższości wobec Zachodu, ostrożność, brak zaufania do państwa i przekonanie, że u nas się nie da, pojawiła się nowa narracja, oparta na sprawczości, ambicji i przekonaniu, że Polak potrafi. Coraz więcej ludzi zaczęło wierzyć w to, że nie trzeba wyjeżdżać z kraju, by osiągnąć sukces, a jeśli już wyjeżdżają, to nie z przymusu, ale z wyboru, by zdobywać doświadczenie i potem wracać z wiedzą, pomysłami i kapitałem. Szczególnie wyraźnie widać to wśród młodego pokolenia, ludzi, którzy nie pamiętają już PRL-u, wychowali się w czasach internetu i otwartych granic. Studiowali za granicą, mówili w kilku językach i odważnie zakładali własne firmy, startupy, fundacje czy inicjatywy społeczne. To pokolenie nie czeka, aż ktoś coś im da. Bierze sprawy w swoje ręce. Działa globalnie, myśli odważnie i jest gotowe konkurować na światowych rynkach. Zmienia się także sposób, w jaki Polacy postrzegają sukces. Nie jako coś podejrzanego czy wstydliwego, ale jako efekt ciężkiej pracy, odwagi i innowacyjności. Ta zmiana to fundament nowoczesnego społeczeństwa. Społeczeństwa, które nie tylko goni Zachód, ale zaczyna go w wielu obszarach wyprzedzać, nie porzucając przy tym własnych korzeni i tożsamości. To właśnie ta wewnętrzna przemiana z kraju pełnego kompleksów w kraj pełen energii i wiary w siebie jest jednym z najważniejszych elementów polskiego sukcesu. Dziś Polska to kraj, który przeszedł niezwykłą drogę z gospodarki planowej, biedy i emigracji do nowoczesnego państwa, które staje się ważnym graczem w Europie. Zmieniliśmy nie tylko nasze ulice, szkoły, drogi i firmy. Zmieniliśmy samych siebie. Pokazaliśmy światu i sobie, że potrafimy, że z kraju na dorobku stajemy się krajem możliwości. Przed nami wciąż wiele wyzwań, ale fundament jest silny jak nigdy wcześniej. Bo dziś Polska to nie tylko miejsce. To projekt, który trwa i zależy od każdego z nas. Jeśli ten film dał ci do myślenia, zostaw subskrypcję. A jeśli chcesz razem z nami patrzeć, jak zmienia się Polska, zostań na dłużej. To dopiero początek.